Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now.
Większość ekipy jeszcze śpi. Sobie wstałem. Przyjechaliśmy wczoraj około godziny chyba jedenastej. No coś koło tego, dziesiąta, jedenasta. No gdzieś tam zaczęliśmy się wypakowywać, trochę takie szybkie ogarnięcie. Miało być na spokojnie, bez motorków. Pojechaliśmy od razu do sklepu, wróciliśmy, później pocisnęliśmy sobie do knajpy coś zjeść, a po jedzeniu stwierdziliśmy, że właśnie zrobimy sobie jakiś taki mały ride-out, ale ogólnie wczoraj tak organizacyjnie trochę właśnie wdrożyć się i do dzisiaj odpocząć. My się pewnie dzisiaj wybierzemy właśnie na tego mita, a dziewczyny zostaną sobie pochillować. W ogóle obczajcie, nawet mamy pole do minigolfa. Gdzieś znaleźć później kije, ale wydaje mi się, że widziałem na chacie. Także może i piłki są. Będzie można pograć zawsze. Dzisiaj jest plan następujący. Lecimy sobie z ekipą lokalsów tutaj z Hiszpanii. Spotkać się gdzieś tam na jakiejś miejscówce. Mamy tam sześćdziesiąt kilometrów do nich, także pewnie godzina drogi nam się zejdzie. No może trochę krócej. Podobno czterdzieści pięć motocykli ma być w ogóle z Hiszpanii, także grubo, plus nas dziesięciu, no to ponad pięćdziesiąt motorków w jednym miejscu. Zajebiście może być.
No i dobra, zaczynamy dzisiejszy wypad. Dzisiaj lecimy się spotkać z lokalsami. Ma być czterdzieści chyba parę motocykli, tak jak wam mówiłem. Byliśmy już dzisiaj w sklepie, byliśmy w piekarni, znaleźliśmy już piekarnię, także będziemy tam pewnie częstymi bywalcami. No i co? No i teraz ciśniemy sobie właśnie sześćdziesiąt parę kilometrów mamy tam dojazdu. I zobaczymy, jak nam pójdzie. Kurde, ogólnie jest przypał, bo mamy taką drogę dojazdową tutaj do, do siebie, do tej chaty. Jak widzicie, tam jeżdżą ludzie na koniach. I myśleliśmy, że to jest tylko po prostu jakaś jednorazowa akcja, ale jak widać nie. Ale ludzie tutaj na nas będą. Mamy dwa kilometry gdzieś takiej drogi dojazdowej. Tam jak kurzy, cała gęba ukurzona. Motory będą ukurzone. Jest masakra, kurde. Taka masakra, codziennie musimy teraz przyjeżdżać i myć motorki, bo po prostu są tak ukurzone, jeden przejazd, same motory są po prostu zalepione takim białym pyłem.
Cezar.
No, no watch in Poland, no? No, in Poland. <laughs>
Przyjeżdżają Polaczki, blachy zaklejone, p***ane.
We go to the mountain, little road.
Okay.
After restaurant here, we have reserved, good price, uh, barbecue.
Oh.
And after we go to a little spot for doing wheelie or say It's okay plan?
Great.
Yeah.
Nice.
Ej, trochę głupio, bo czekali na nas dwie godziny. Kurwa.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
O kurwa. Kiera pękła.
No to to jeździ?
Mamy kierę drugą.
Do ronda gdzieś na bok. Dzwonić po busa, bo złamał kierę.
Bez kitu, no tam jest kiera druga.
Chuja, że ta kiera, bo ja to cały jestem, luz.
Trzeba się stąd zebrać, żeby zaraz psów jakichś nie było.
Ja napiszę do kotka tylko, żeby tego busa tu zorganizować, wyślę pineska, a wy se jedźcie.
To chyba, że.
Luźna guma, no przecież nie będę... Nie będę...
No tylko dawaj może, wiesz, zepchnąć gdzieś tu. O kurwa.
Dawaj, dawaj. Dobra, dawaj. Dobra. Dobra, jest
Standardowo Polaczki robią przypał za granicą.
For me, it's, it's today it's finished because of, of, of this, and uh, I will figure that and see you tomorrow. It's normal, it's okay.
Hebla nie nacisnąłeś czy co?
Nie wiem, jechałem, wciskałem normalnie ten hebel, była baja. Nie wiem. Jechałem to wjechałem, no.
No, Polaczki robią przypał za granicą.
To, tylko skitraj się do cienia. Dobra, dobra, luźna guma, no kur... pierwszy raz. I nie przeżywaj tam. Jeszcze się wypalę, poczekaj.
No to się przypał narobił, ale dobra, lecimy dalej, kurwa.
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner like all in. Lit the fire when you doubt it, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Doubted when I lost, slide back when I win. Fade and pay the cost, but I rose through thick and thin. Battles and the scars, see 'em on my skin. They tried to knock me out, but I'ma fight it to the end, and there's no days off. I'm just resting up a little, no it pays off. I'm just stuck up in the middle, knock some weight off. I've been carrying for years, and I'm not worried, I got no fear. Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. Ball now, top corner like all in. Lit the fire when you doubt it, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Yeah, yeah, yeah. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits, excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm
Wow.
So excuse me, lie if I do, lie if I don't. The proof is in the story, take a seat, excuse me. The crash came when the cash came, spend it before you get it like those rookies all on draft day. For the love like it's match game, hit the ground running, really do it for my last name. They act different when the facts change. I'm not with the tip for tat games. In my own league, I don't chase game.
Goście zabrali nas teraz do jakiejś swojej własnej restauracji, znaczy nie wiem czy własnej, ale gość poszedł i ją otwiera ogólnie. O tam sobie otwierają teraz knajpę. Ogólnie beka jest taka, że przyjechaliśmy, lipę trochę odjechaliśmy, bo się dwie godziny spóźniliśmy. Niestety, ale ciężko było nam wstać po wczoraj, to po pierwsze, a po drugie musieliśmy skoczyć do sklepu, umyć motorkę i tak dalej i się zeszło. No ale goście ogólnie nas zabrali na przejazd po górach. Pojechaliśmy tam, mogliście zobaczyć na miejscówce, sobie stanęliśmy, zrobiliśmy chwilę przerwy. A ogólnie przejebaliśmy teraz tym ze sto kilometrów. Jesteśmy teraz? Pierdziele. Około sto kilometrów przejechaliśmy teraz yy, po górach. I idziemy zjeść, a później chłopaki mają zabrać nas jeszcze na jakąś miejscówę do po prostu zrobienia spota. No idę tam.
Dostaliśmy tutaj teraz takie e, przekąski chyba. Kurde. Mm. Jakiś chlebek z pastą jakąś z pomidora.
Tapas.
Zajebiste. Dobra, nie siedzimy tu jeszcze dwadzieścia chyba minut. Nie no, może z pół godziny siedzimy. A dostaliśmy teraz kolejną przystawkę.
To jest y, sosiwo czosnkowe i chlebek, który jest przysmażony, posmarowany pastą z pomidora.
Kurde. Jeszcze głównego żarcia nie dostaliśmy, a jemy, jemy co chwilę coś, także będziemy najedzeni, zanim główne danie przyjdzie. Dobra, no i mamy main dishes, czyli danie główne. Szaszłyczek, jajeczko, fryteczki i sałateczka. Dobra, pojedzone, siadamy na motorki, lecimy teraz pięć minut na spota. Dobra, lecimy teraz zaraz na tego spota. A dobra, to jest ten parking, co byliśmy.
I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits, excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just excuse me. Wrong if I do, wrong if I don't. That's why I do me no matter what, so excuse me. Lie if I do, lie if I don't. The proof is in the story, take a seat and excuse me. The crash came when the cash came, spend it before you get it like those rookies all on draft day. For the love like it's match game, hit the ground running, really do it for my last name. They act different when the facts change. I'm not with the tip for tack games. In my own league, I don't chase game. In my own league, I don't hang with lames. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits, excuse me. I know I've been quiet for a minute, but I'm back on my business. If you see me, don't trip, just excuse me.
Dobra, pożegnaliśmy się tam z chłopakami na tym spocie, ale jak widzieliście, to sami więcej, najwięcej ogarnialiśmy, to my tam pokój robiliśmy. Także stwierdziliśmy, że czas wracać, bo mamy godzinę drogi. Przyjechaliśmy na stację tutaj, ale się okazało, że jest zamknięte, więc lecimy dalej. Chłopaki fajnie nas dzisiaj ugościli. No ale trzeba wracać. <laughs> Pierdolę, my się zawsze tak urwali.
The proof is in the story, take a seat and excuse me.
Better get some, swinging for the fences, I might leave it in the sun. Every pitch a home run. Stack a couple tickets just to leave it to my son. Take it back where I begun. Small city kid could've dreamed a bigger one. Bigger one. A marathon never run. Check the scoreboard, how I'm feeling like I won. I know I've been quiet for a minute, I've been grinding still in it, I've been counting these digits.
O kur... Ja pierdolę. O kurwa. Ja myślę, że tak pierdala coraz szybciej, coraz szybciej. Ale dobrze się jedzie, kur... Co?
Kurwa, jeszcze ja otworzyłem.
Dobrze, że dekla nie rozjebałem.
No dekla i chłodnicy, ale jest klatny, nie? A myślę, dobre, przeskoczy przez ten ten, ja patrzę, tu rów, kamienie, kur... Kurwa, ale żeś odje...
Że ci dekiel nie pęknie?
No fart. Chcieliśmy tak szybko przejechać, żeby już kurz opadł, żebyście wy mogli bez kurzu przejechać.
Daj trochę do mnie.
Chyba koło się sklinowało to.
Nie, to by nic nie dało. Dzwońcie po traktor.
Po te dwa osły, co tam stoją.
Byście kurwa pomogli, a nie się patrzycie, dawaj.
Ej. Jestem za stary, ja już nie...
O!
No. Ej, Łudziaj zaraz tu Ursusem przyjedzie z Wrocławia. Ja myślę, że
Dawaj, szopa ciągnij.
O! No i po to tak fajnie stoi na kamieniach. No ale dekiel kurwa stał solidnie.
No dostał, dostał. Chyba, Kacper, tak nakurzyłeś, że żuraw przez ciebie w rów wjechał.
Kurwa się w***łem. Gdzie? No tu na prostej. A myślałem, że ktoś się w***i na tym kurzu, nie? Bo już za duże zmęczenie i chciało się za bardzo do chaty.
<laughs> Dziewczyny, co wam się stało?
Co? Jedziemy sobie, a co was to obchodzi?
Się odbały i jadą gdzieś, kurwa.
Dobra, idziemy poszukać, gdzie możemy schować motorek. I części pochowamy i pogramy w ciepło zimno później.
I rozjebano.
Zdejmij koszulkę.
I rozjebano. I rozjebano.
No może coś z gaźnikiem.
Ty kurwa.
Popsuł ci jeszcze. Nie wiem, coś, nie wiem czemu ona wolnych obrotów nie trzyma. Ty potrzebujesz ognia.
A jak się podpalę?
Nie kurwa, no, podpalisz, ale to tą fajkę dawaj.
O! <laughs>
Nie, musi
<laughs>
Albo palec od tego. Drzewo może tą kierownicą lepiej.
Dobra.
Nie! Pokazał! Pokazał, pokazał.
Pierdolę.
Chłopaki, wystarczy.
Ale siwucha.
Wyjebałem się.